Szopiński, Lewica, bardzo proszę.
Panie premierze, kilka miesięcy temu spotkaliśmy się na tej sali i posłowie zasiadający po tej stronie sali, która zawsze mówi prawdę i opiera się o rzeczowych przesłankach, mówiła, że przedstawiacie utopijny dokument, nie znajdujący pokrycia w żadnych faktach. Co się od tego czasu stało? Od tego czasu solidnie potaniały wielkości gazu, ropy i węgla. Na świecie nastąpiła stabilizacja energetyczna, która wpłynęła na obniżenie cen energii. Wasz prezes NBP wychwalał sam siebie i twierdził, że odnosi niezwykłe sukcesy w walce z inflacją. No i co z tego? Po tych serii wspaniałych wiadomości okazuje się, że premierowi zabrakło pieniędzy. Nie o 5 czy 10%, ale do spięcia wydatków brakuje mu 1/3 całego budżetu. Panie premierze, czy rząd już wydał wszystkie pieniądze z państwowego budżetu na kampanię wyborczą PiS-u? Gdzie są te wszystkie miliardy złotych, które zostały zaoszczędzone w związku ze spadkiem cen surowców na światowych rynkach? I panie pośle Trela, ja nie zgadzam się z panem, że posłowie PiS-u są gdzieś, bo wykonują jakieś inne obowiązki. Ich nie ma na tej sali, bo się wstydzą. Latali przez cały miesiąc po wszystkich telewizjach i mówili, że nie można zmienić tego budżetu. No i co prezes kazał? Zmieniacie. No jaką wy macie twarz? Jaką macie twarz? Powinno się w tych wszystkich telewizjach listę tych posłów, którzy gadali, że nie można budżetu przeprowadzić i pierwsze pytanie powinno być, jak to można zrobić? Szanowny panie ministrze, to wstyd te obligacje 90 milionów, o których pan mówił, na utworzenie uczelni medycznych. Dlaczego to wstyd? Pan doskonale wie, bo sama jedna uczelnia, która nazywa się KUL, na utworzenie kierunku medycznego z tych obligacji uzyskała 80 milionów złotych. Tylko jest jeden haczyk. Tam dziekanem jest żona pana ministra Czarnka. To wy chcecie dać 90 milionów na wszystkie inne pozostałe uczelnie w całym kraju? To wstyd, po prostu głęboki wstyd. Dajcie wszystkim innym uczelniom dokładnie tyle samo obligacji, ile uzyskała uczelnia w Lublinie, a nie na całą Polskę 90 milionów. Bardzo serdecznie dziękuję za możliwość wystąpienia, natomiast ja sądzę, że ten budżet, to co mówiliście, moim zdaniem jest budżetem, który jest budżetem wyborczym i tylko do szczęścia wam brakuje tych pieniędzy, które za chwilę po prostu wydacie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan